Witam wszystkich. Taki temat. Wyczyścimy sobie cztery monety do złotóweczki yy, polskie pastą do zębów Prokudent, zakupioną w Rossmannie. Jest to taka dość tania pasta dziecięca, jak widać chyba trzy złote. Do tego skorzystamy z ręczniczków do suszenia. Yy, pastę wybrałem dlatego, że tą właśnie, dlatego, że ta pasta nie ma żadnych elementów trących, żadnych granulków, nic. Po prostu zwykła pasta. Chodzi o to, żeby nam się wytworzyła taka pianka, którą będziemy sobie po monecie przesuwać, bo nie chodzi nam w czyszczeniu monety, żeby ją trzeć paluchami, tylko żeby ona się znalazła w paście do zębów, żeby ta pasta sobie po niej przewalała się i zdejmowała nam brud, tłuszcz i wszystko, co na tej monecie się znajduje. Tak jak widać na filmiku, no najpierw trzeba pomoczyć monetę, potem sobie na dłoni przygotowałem taką miejscóweczkę z pastą do zębów, no i delikatnie kolistymi ruchami będzie ta monetka czyszczona. Oczywiście przy monetach brudniejszych trzeba to robić trochę dłużej. Ważna rzecz, nie starajmy się dotykać w ogóle palcami. My, my mamy bezpośrednio tej monety w ogóle nie dotykać. Po wymyciu dokładnie płuczemy, żeby też tej pasty nic nie zostało na monecie. No i bardzo ważna rzecz, od razu też suszymy i to też nie wycieranie ręcznikiem, a jedynie poprzez dotykanie ręcznikiem, żeby, żeby ręcznik wchłaniał nam ładnie całą wilgoć z monety. Wyniki za moment zobaczycie na zdjęciu. W ten sposób były wyczyszczone wszystkie cztery monety. No według mnie różnica jest. Pasta jednak sporo brudu zeszło. Ja, ja nie, nie, nie czyściłem długo, nie robiłem, nie szorowałem długo. Pasta sporo brudu zdjęła i przy okazji tak ładnie odświeżyła monety. Stały się trochę bardziej błyszczące. Na ostatnim zdjęciu zobaczycie porównanie wszystkich razem. No i efekt jest całkiem fajny. Katowice wyglądają zdecydowanie lepiej. A tutaj teraz macie wszystkie razem. No i widać różnicę. Na dole są już po czyszczeniu. To tyle. Taki mały eksperyment. Wszystko. Dzięki bardzo. Na razie. Hej.